Jedno zadanie domowe przy tym filmie. Zobaczymy na tym filmie kilka osób, które gdzieś są u progu podjęcia decyzji i tej decyzji czy tego działania nie potrafią podjąć. Warto się zastanowić, dlaczego tak się dzieje, za chwileczkę sobie podyskutujemy, ok? To ja zapraszam do filmu. Ok? Pytanie, dlaczego nie podejmujemy decyzji?
Boję się oceny.
Bo się boimy, tak? Generalnie się boimy, no oczywiście. No to zastanówmy się, jak to jest z tym strachem przy podejmowaniu decyzji, jak w ogóle z naszym strachem. Słuchajcie, trochę statystyk. Ja jestem informatyk, wy jesteście ekonomiści, także myślę, że się dogadamy. Ze wszystkich rzeczy, procenty były, nie? Ze wszystkich rzeczy, ze 100% rzeczy, których się martwimy, tak naprawdę 40% nigdy w życiu się nie zdarzy. Także 40% naszych zmartwień od razu leci na śmietnik, tak? W 40% martwimy się zupełnie bez sensu. Ale dodatkowo następne 35% to są rzeczy, które wyjdą dużo lepiej, niż się spodziewaliśmy. Przykład, martwimy się jakimś egzaminem na uczelni, tak? Ojej, co to będzie, co to będzie. Idziemy na egzamin, no i bardzo dobry, tak? Zdarzyło się to coś, czego się martwiliśmy, ale efekt był bardzo dobry. Ok? Rozumiemy? Jak sumujemy procenty, ile tego mamy w sumie?
75.
75, znaku to tak testowałem. 75%, słuchajcie, rzeczy, którymi się martwimy zupełnie bez sensu. Ale idźmy jeszcze troszeczkę dalej. Kolejne 15% to są rzeczy, które jesteśmy w stanie małym kosztem zmienić. Tak? Czyli czymś się martwimy, co może nastąpić, ale wkładając to trochę wysiłku, jesteśmy w stanie zmienić efekt końcowy. Czyli jak nic nie zrobimy, to będzie źle, ale jak coś z siebie damy, to już będzie dużo lepiej. Ten sam przykład, zaliczenie gdzieś na uczelni, tak jak się trochę nauczymy, to już od razu zwiększamy szansę na sukces. Zgadza się? Jak się w ogóle nie nauczymy albo nie przyjdziemy, no to wiadomo, mamy pewien problem, tak? Ale jeżeli cokolwiek zrobimy, to już jest lepiej. Rozumiemy? Ile mamy? 75 było 89, 90% już.
9 na 10 naszych zmartwień w ogóle nie ma sensu. Następne 8% to są bardzo szczególne 8%, słuchajcie. Będziemy sobie dzisiaj mówili sporo o przyzwyczajeniach Polaków. Jednym z tych przyzwyczajeń jest pasjonowanie się rzeczami, na które nie mamy totalnie wpływu. Zauważyliście, ulubiony temat dyskusji dorosłych Polaków to polityka, zgadza się? No bo Tusk to, bo kot Kaczyńskiego tamto, bo Palikot krzyże i tak dalej, nie? Uwielbiamy o tym dyskutować. Jakbyśmy tak przysłuchali się ludziom, którzy idą tutaj po ulicy, to z dużym prawdopodobieństwem możemy powiedzieć, że dyskutują, emocjonują się wręcz sprawami, na które nie mamy totalnie wpływu, zgadza się? Jedna bardzo ważna rzecz. Jak nie masz na coś wpływu, to bez sensu się tym martwić, zgadza się? Bo to i tak nastąpi, tak? Czy to jest dobre, czy to jest niedobre, obojętnie, ale to i tak nastąpi. Więc bez sensu zamartwiać się czymś, na co nie mamy wpływu. No to jest te 8%. Ile zostało? Mam złą wiadomość. 2% rzeczy, którymi się martwimy, będzie. Co 50. nasze zmartwienie ma jakikolwiek sens. Cała reszta do śmietnika. Cała reszta do śmietnika, słuchajcie. Co 50. ma sens.